Tell me now, and show me how to understand what makes a good man. Tell me now, and walk the line, and understand what makes a good man. Ain't nothing wrong with this chemistry. Ain't nothing wrong with this place for me. And time tell the test of pedigree. Experience is another one meant for me to tell me now and show me how to understand what makes a good man. Tell me now, and walk the line, and understand what makes a good man. Now I ain't tired of swimming for blood and dirt. I ain't tired of sweating for what it's worth. 'Cause lines get drawn and lines get kicked and blurred. Inevitable is what I need to spread the word. And tell me now, and show me how to understand what makes a good man. To tell me now, and walk the line, and understand what makes a good man, good man.
Tell me now, show me how
And show me how to understand what makes a
understand good man.
To tell me now, and walk the line, and understand what makes a
Tell me now, walk the line, understand good man. Good man. Good man. Good man. Good man. Good man. Good man.
Good man. What makes a good man? Good man. Good man. Good man. What makes a good man? Good man.
Cześć Oskar! Spotykamy się dzisiaj w Dąbrowie Górniczej. Co tutaj robisz?
Cześć, cześć, przyjechałem właśnie na trening do Dąbrowy Górniczej, bo jest super pogoda, warunki idealne. Wczoraj cały dzień robili z torem, więc trzeba było przyjechać.
Ja słyszałem właśnie, że jest to dla Ciebie dobra okazja, żeby właśnie przetestować nowe zawieszenie, tak? Od WP Poland.
Tak, dokładnie. Pierwszy trening miałem u nas na targu na twardym torze, super się spisywało. Teraz wziąłem go na testy na piasek, też jest Mistrzostwo Świata.
A więc z czym mamy teraz do czynienia?
Z Cone Valve jest przód i trax z tyłu.
Okej, co w najbliższym... Jak wygląda Twój kalendarz na najbliższe miesiące? Co pierwsze?
Pierwsze jest kwiecień, Rumunia, King of the Hill, a resztę no to Mistrzostwa Polski i Super Enduro.
Okay.
Później Eschberg, resztę zobaczymy.
No to baw się dobrze.
Dzięki.